Dzień dobry, cześć, nazywam się Rafał Zawierucha, w serialu Behawiorysta gram postać Sebastiana Bielaka. Bielak niezależny, dziennikarz najpierw online, później telewizyjny. Teraz czekam na pytania.
Kim chciałeś zostać w dzieciństwie?
W dzieciństwie może to być śmieszne w odniesieniu do serialu, ale chciałem zostać prywatnym detektywem. Robiłem akta, pisałem w zeszytach różne dane i one dotyczyły wymyślonych postaci bądź mojego rodzeństwa.
Za kim lub za czym najbardziej tęsknisz?
Tęsknię chyba najbardziej za takim czasem dzieciństwa właśnie, wsią, bieganiem po polach, w trawach wysokich, za tym czasem beztroskim, chociaż udaje mi się czasem w życiu taki też czas znajdywać. Za kim? Myślę, że za moją babcią i dziadziusiem.
Co jest twoim największym marzeniem?
Moim największym marzeniem jest to, żeby nie było wojen, żeby ludzie pozwalali sobie nawzajem żyć swobodnie, tolerowali poglądy swoje wzajemne i po prostu byli dla siebie życzliwi i się szanowali.
Co jest twoim największym sukcesem zawodowym?
Moim największym sukcesem zawodowym jest to, że zdałem do szkoły teatralnej <laughs> chyba, a później to już nie wiem, to się cały czas uczę. I te sukcesy chyba traktuję po prostu tak, że to są kolejne etapy w moim życiu, rzeczy, które do mnie przychodzą, które udaje mi się zrealizować, dobrze, gorzej. Chowam je później do szuflady i idę po nowe przedsięwzięcia czy wyzwania. Także sukces chyba tak postrzegam. Po prostu sukcesem zawodowym jest też to, że wydaje mi się, że do każdej pracy po prostu staram się podchodzić jak najbardziej profesjonalnie. I tego mnie nauczył zawód, tego mnie nauczyli ludzie, z którymi się już do tej pory spotkałem. I mam nadzieję, że tak zostanie.
Na co wydałeś swoją pierwszą wypłatę?
<laughs> Rozner, na co wydałeś? A ja wydałem na złoto. Kupiłem sztabki złota. Wtedy w dobrej cenie. Później też w dobrej cenie sprzedałem.
Kiedy robiłeś coś po raz pierwszy?
Tak mnie się wydaje, że po raz pierwszy ostatnio to wczoraj jechałem rowerem przez takie straszne błota, lasy i zrobiłem chyba po raz pierwszy 50 kilometrów na rowerze w lesie. A wcześniej jeszcze taka rzecz, która mi zapadła w pamięci, którą zrobiłem po raz pierwszy, no to się przejechałem na czerwonym świetle, ale nie po raz pierwszy, <laughs> więc tego nie puszczajcie.
Gdybyś w wieku 16 lat spotkał siebie jako dorosłego mężczyznę, co byś pomyślał?
Super byłoby na przykład, <laughs> nie wiem, co bym pomyślał. Nie wiem, teraz coś ściemniam. Chyba bym pomyślał, że spoko gość, no i chciałbym z nim pogadać. I zobaczyć, pewnie bym zadał mu dużo pytań. O, pewnie bym sobie zadał dużo pytań.
Między innymi tych, które tutaj mi zadajecie.
O czym chciałbyś pamiętać za 10 lat?
O tym, żeby wyłączyć światło w mieszkaniu, jak będę wychodził, na przykład wyjeżdżał na wakacje, albo sprawdzić, czy jest zakręcona woda. Ale na pewno bym chciał pamiętać o urodzinach moich najbliższych.
Co zawsze sprawia ci radość?
Jazda konno, rowerem, natura, spacer w lesie, a lody pistacjowe.
Jaki tytuł nosiłaby twoja autobiografia?
I co dalej? <laughs> Nie wiem. Ja. Moja autobiografia? Ja. Ja, ja. Nie, żartuję. Mimo wszystko da się. No chyba tak. Mimo wszystko się uda.
Co robisz, gdy nikt nie patrzy?
Drapię się po uchu wskazującym palcem.
Czego każdy powinien spróbować chociaż raz w życiu?
Jazdy 150 na godzinę. Ale w bezpiecznym miejscu. Albo, o wiem, go-kartów. No i jazdy konnej, bo to lubię. Albo skoku spadochronem. Mimo że tego chyba sam nie chcę spróbować jeszcze, bo się boję.
O czym powinien pamiętać każdy mężczyzna?
O kwiatach dla kobiety ukochanej.
Co jest największym wyzwaniem w pracy aktora?
Chyba największym wyzwaniem jest to, żeby utrzymać cały czas balans między pracą a życiem prywatnym i te granice, żeby ta granica się nigdy nie zacierała. Dbać o to. A oprócz tego dla mnie osobiście największym wyzwaniem jest też to, żeby w momencie, kiedy włącza się kamera, no, być po prostu w 100% w tym świecie, który tworzymy, który tworzy cała ekipa filmowa. To jest duże wyzwanie i przede wszystkim relacje z aktorami przed kamerą właśnie, żeby one po prostu funkcjonowały jak najbardziej prawdziwie. A kiedy tego nie ma, kiedy to znika, no to wyzwaniem jest gdyby wrócić do kapci codzienności.
Czy wierzysz w to, że przeciwieństwa się przyciągają?
Tak, tak, wierzę w to, że przeciwieństwa się przyciągają, chociaż zdarzyło mi się w życiu, że przyciągnęły się też te same strony do siebie, ale nie na długo.
Jak oceniasz siłę świata wirtualnego?
Świat wirtualny na pewno ma ogromną moc, zwłaszcza dzisiaj postępuje to w momencie, kiedy jesteśmy świadkami tego, że cokolwiek mówimy, za chwilę nam się pojawia już w internecie i wyskakuje nam jako propozycja. No to troszeczkę się tego boję, ale korzystam z tego z rozwagą, staram się przynajmniej korzystać z tego rozwagą i jakąś świadomością.
Natomiast no, jest to i zagrożenie, i pomoc w życiu. No i od nas chyba też w dużej mierze zależy, co i jak my będziemy wybierali i do czego będzie nam to służyło. Ale chyba ważniejsza rzecz jest taka, żebyśmy mieli świadomość, że też jesteśmy odpowiedzialni za pokolenie, które przychodzi po nas i żebyśmy ich wdrażali w ten świat, który jest naprawdę, może być hardkorowo niebezpieczny.
Czy łatwo twoim zdaniem ulec manipulacji?
Bardzo łatwo można ulec manipulacji, moim zdaniem. Manipulacja, no to tak naprawdę granie na uczuciach, na przekonaniach, na emocjach. No dzisiaj łatwo nam przychodzi uleganie manipulacji, ponieważ mamy taki natłok informacji, że nie jesteśmy w stanie wszystkiego sprawdzić. Często wierzymy ludziom, którzy do nas mówią, dlatego chociażby nie mam telewizora od 20 lat.
Jak radzisz sobie z odczytywaniem intencji innych osób?
To zależy. Jeżeli zależy mi na kłótni, to <laughs> bardzo słabo, ale na co dzień staram się jednak odczytywać dobrze intencje innych ludzi. Ale chyba bardziej ważne dla mnie jest to, żeby ludzie odczytali dobrze moje intencje. A niektórzy nazywają to, że to jest egoistyczne i tak dalej, ale nie wiem. Natomiast lubię, kiedy ludzie się rozumieją i lubię, kiedy nie ma żadnej takiej przestrzeni nieporozumienia i niejasności. Lubię, kiedy wszystko jest wyłożone czarno na białym, albo białe na czarnym, albo kawa na ławę, albo stół na nożyczki, albo nożyczki na stół.
Co jest najlepsze w serialu Behawiorysta?
Aktorzy. Zdecydowanie aktorzy są najlepsi w tym serialu. No, może jeszcze tekst i scenariusz, i reżyser, i ekipa. No i jeszcze parę elementów by się znalazło. No dźwięk. Dźwięk jest w tym serialu najlepszy zdecydowanie. Mam nadzieję, że tak zostanie też na ekranie.
Co najbardziej lubisz w swojej postaci?
To, że jest dociekliwa, to, że wchodzi tam, gdzie nie powinna, to, że też lubię w mojej postaci to, że na planie w ogóle dostałem możliwość wychodzenia poza ramy postaci. I też dużo improwizowaliśmy z Łukaszem Palkowskim i z innymi aktorami, na przykład z Roznerem, któremu nie bałem się wchodzić z kamerą przed twarz i nie bałem się tego, że dostanę w łeb od takiego aktora. Myślę, że to, tak, że jest gościem, który chce znacznie więcej, który jest uparty i który ma parcie takie na szkło, co może być trochę odebrane jako przerysowanie, aczkolwiek jeśli rozejrzymy się, to mamy mnóstwo ludzi dookoła nas, którzy mają parcie na szkło.
Jak jednym słowem określiłbyś swoją postać?
Ambitny.
O czym mówi behawiorysta?
Pum, skończyła się bateria w laptopie. Serial Behawiorysta mówi o dwóch stronach tego samego świata, świata właśnie wirtualnego, świata który jest zarówno nośnikiem dobra, jak i zła. I mówię o tej walce, o tej podstawowej walce właśnie tych dwóch sił, ale też mówi o tym, jakie wybory przed nami stawiane są i jakich na co dzień wyborów musimy dokonywać nieraz. I zadaje nam chyba dużo pytań właściwie ten serial. Teraz pewnie bym dużo o tym mógł mówić, natomiast właśnie głównie zadaje nam pytanie o to, co to wszystko w dzisiejszym świecie dla nas znaczy. Te media i ten wirtualny świat, i internet, i do czego mogą się ludzie posunąć dla sławy, czy to tylko chęć sławy, czy to też jakieś tragedie z przeszłości wyskakujące dziś właśnie w tym serialu, ale mam nadzieję, że Państwo sami zadają sobie te pytanie też, zadadzą sobie te pytania i też będziecie chcieli na nie odpowiadać i będziecie czekali z niecierpliwością na kolejne odcinki serialu Behawiorysta. Jeśli obejrzeliście ten materiał do końca, to proponuję, abyście zostawiali w komentarzu hasło gnida, bo tak potocznie nazywa się moja postać. A ja cóż, dzięki Wam za to spotkanie, żegnam się z Wami i do zobaczenia w serialu Behawiorysta.